Ta choroba była inspiracją dla Shreka. Maurice Tillet, Francuz, urodzony w tysiąc dziewięćset trzecim roku, miał przed sobą świetlaną przyszłość. Wszystko było normalnie, dopóki nie skończył siedemnastego roku życia. Był zdolnym uczniem, marzył o karierze prawnika, pasjonował się poezją. Ale wtedy jego ciało zaczęło się zmieniać. Rozrastały się tkanki miękkie, twarz stała się masywna, jego dłonie i stopy nienaturalnie duże. Choroba doprowadziła do deformacji kości, przerostu mięśni, pogrubienia skóry. To nie są atrybuty prawnika, ale gdy życie zamyka jedne drzwi, otwierają się inne. Maurice został zapaśnikiem, gwiazdą wrestlingu. W ringu znano go jako francuskiego anioła. Był potężny, budził strach, ale poza ringiem miał łagodny charakter, dla przeciwników zawsze uprzejmy, w życiu prywatnym cichy i inteligentny. Mówił w kilku językach, miał ogromne poczucie humoru, ale na ringu dominował siłą, a jego ulubionym sposobem na zakończenie walki i znakiem rozpoznawczym był niedźwiedzi uścisk. Diagnozę usłyszał dopiero po latach. Winowajcą był gruczolak przysadki, który spowodował nadmiar somatotropiny, czyli hormonu wzrostu. To ten hormon sprawił, że jego ciało rosło nieproporcjonalnie i miało destrukcyjny wpływ na organy wewnętrzne. Maurice zmarł na zawał serca w wieku pięćdziesięciu jeden lat. Studio DreamWorks nigdy nie potwierdziło, że Shrek był inspirowany jego życiem, a ta choroba to akromegalia.